My w toku ewolucji wykształciliśmy taki mechanizm takiego szybkiego reagowania. Jeśli pojawiają się emocje, jeśli jest jakaś presja, jeśli coś wymaga takiego szybkiego reagowania, no to my w tym momencie skracamy taką ścieżkę poznawczą, przestajemy bardzo mocno analizować sytuację, wiemy, że musimy szybko działać. No i kiedyś to było bardzo przydatne, jak widzieliśmy, że coś się paliło na przykład, jeśli widzieliśmy jakieś zagrożenie, ktoś biegnie w naszą stronę, no to trzeba po prostu wykonać jakieś działanie. No i to troszeczkę tak wygląda, jeśli chodzi o przestępców, zwłaszcza tych internetowych, czy też tych, którzy do nas dzwonią. No i oni wywołują taką presję, czyli że musi szybko działać, musi szybko podjąć decyzję, tak jakby rzeczywiście było jakieś zagrożenie i wtedy no, my mamy adrenalinę bardzo silnie podniesioną, następuje dopływ do mięśni, do mózgu krwi, potrzebujemy przetworzyć szybko informacje, no ale problem polega na tym, że za tą szybkością nie idzie dokładność, że wtedy nie zadajemy sobie pytań, czy to jest sensowne, czy to jest potrzebne, czy to jest bezpieczne, więc szybkość działania jest tutaj kluczowa. No i jakkolwiek w wielu przypadkach nam to ratowało wręcz życie, no to tutaj możemy stracić czasami nawet duże pieniądze. Więc musimy o tym pamiętać, że nasz mózg jest wciąż produktem ewolucji, on się niewiele na przestrzeni lat zmienił i wciąż działamy na zasadzie bodziec-reakcja w sytuacji presji, że my po prostu wtedy oszczędzamy tą taką energię poznawczą, przestajemy mocno analizować i działamy. Jak kiedyś ludzie widzieli ogień, jak widzieli również może jakichś wojowników, którzy na nich nacierali, no to po prostu jeśli widzą, że coś takiego się dzieje, no to reagujemy, bierzemy albo wiadro wody i polewamy, albo na przykład bierzemy może jakąś siekierę i walczymy z tymi ludźmi. Ja bym polecał wszystkim, bo jest taka reguła STOP, która mówi o tym, w jaki sposób mamy postępować, kiedy się zorientujemy, że możemy mieć potencjalnie do czynienia z oszustwem. Wtedy, kiedy nam się jakaś lampeczka zapali, no to warto taką regułę zastosować. To jest reguła STOP. S jak no sama wskazuje, stop. Więc ten pierwszy krok to jest zatrzymanie się, całkowite zatrzymanie tej interakcji, zaprzestanie jakiegoś komunikowania się, musimy sobie dać chwilę na przemyślenie i to jest ta druga literka, czyli T, time, dać sobie czas, dać sobie czas, żeby rozeznać się w sytuacji, dać sobie czas, żeby uspokoić swoje emocje.
E, Jest potem O, czyli out of bound. E, To jest taka zasada, gdzie my trochę wychodzimy poza tą bieżącą sytuację, sprawdzamy na stronie internetowej, gdzieś szukamy dodatkowo w innych źródłach danej informacji, więc musimy wyjść poza tą całą sytuację, żeby jakby zorientować się, czy nie mamy do czynienia przypadkiem z oszustwem. No i jest jeszcze P, czyli peer. Skontaktowanie się, powiedzmy, z naszym przyjacielem, rówieśnikiem, kimś z rodziny, jakimś może ekspertem, po to, żeby ta osoba oceniła, co to jest za transakcja, co to jest za pomysł, co to jest za oferta. No i dopiero wtedy, kiedy my przejdziemy przez te kroki i uznamy, że wszystko jest ok, no możemy kontynuować.